Witam Cię na drugiej lekcji kursu numerologii, podczas której skupimy się na omówieniu 5 wibracji zapisanych w Twojej dacie urodzenia. Tak jak już wspomniałem podczas pierwszej lekcji, wszystko i wszyscy są energią. Odbieramy wibracje, jak i przesyłamy. Natomiast świadomość znaczenia naszego portretu numerologicznego może znacząco wpłynąć na naszą wiedzę na temat nas samych, naszych wrodzonych talentów, uzdolnień oraz sposobów wykorzystania naszych zasobów energetycznych. Należy jednak pamiętać, aby móc wyciągnąć odpowiednie wnioski z informacji zapisanych w naszej dacie urodzenia, powinniśmy przede wszystkim rozpoznać nie pojedynczą wibrację jak archetyp, lecz zwrócić uwagę na cały zbiór energetyczny naszego portretu numerologicznego. Przykładowo osoba o archetypie, czyli sumie daty urodzenia 9, ale urodzona 9 dnia miesiąca, będzie się jednak różnić od osoby urodzonej 4 dnia. Jednak to, co jest istotne, że można z dużą dokładnością zdiagnozować swój potencjał czy charakter właśnie analizując cały zbiór naszych wibracji. No dobrze, przejdźmy więc do wyodrębnienia 5 typów energii zapisanych w naszej dacie urodzenia. Jak już wiesz, warto zacząć od wyliczenia wibracji archetypu, czyli sumy całej daty urodzenia. Często też nazywanej drogą życia. Jak to wyliczyć, możesz się dowiedzieć w materiale opublikowanym na tym kanale. Energia archetypu to nasz główny silnik naszego portretu. Opisuje nasze cechy charakteru, predyspozycje, czy też wyzwania. Ta wibracja ponadto jest niezbędna do wyliczenia innych energii zapisanych w naszej dacie urodzenia. Ponadto, aby poznać swój rok osobisty, to również potrzebujesz informacji na temat energii swojego archetypu. Pamiętaj proszę o tym, aby po zsumowaniu wszystkich liczb daty urodzenia, a przed tak zwaną redukcją, zapisać sobie ten wynik. Przykładowo suma 36 to po redukcji 9, gdyż 3 plus 6 to 9. Jednak ta wartość 36 również ma znaczenie przy interpretowaniu archetypu 9. Nasz dzień urodzenia to natomiast wibracja kontaktu, czyli energii świadczącej o naszym kontakcie z otoczeniem, jak i reakcją na nowe doświadczenia. Ta wibracja jest również odczytywana w pierwszej kolejności przez nowo poznane osoby. Dlatego też nie warto wyciągać od razu wniosków na temat danej osoby bez jej głębszego poznania, gdyż bardzo często może się okazać, że w rzeczywistości dana osoba jest inna niż nam się pierwotnie wydawało. Jednak jej reakcja na nowe sytuacje może się powielać i to już jest ważna informacja. Ma to znaczenie przy doborze personelu, szczególnie do obsługi klienta, jak również podczas procesu wychowywania dzieci. Taka informacja może nam pomóc dobrać odpowiednie metody komunikacji oraz rozwoju umiejętności dziecka właśnie na reakcję na nowe sytuacje. Wibracja pasji, czyli suma dnia i miesiąca urodzenia. To właśnie tutaj jest zapisany nasz potencjał, jak i wrodzone uzdolnienia czy predyspozycje. To informacja o tym, co powinniśmy rozwijać oraz z czego korzystać, aby lepiej funkcjonować. Realizując przecież swoją pasję, mamy więcej energii oraz motywacji do działania. Przykładowo osoba z wibracją pasji 1 będzie posiadała zdolność do tworzenia nowych rzeczy, podświadomie będzie chciała szukać nowego sposobu funkcjonowania w życiu.
Natomiast osoby o wibracji pasji 5 dążą do poszerzania swojej wiedzy z bardzo różnych dziedzin życia. Dla nich zajmowanie się tylko jednym tematem to strata czasu. Potrzebują również ruchu, aby poukładać swoje myśli. Suma dnia urodzenia i naszego archetypu do wibracja osobowości. Bardzo istotna energia w naszym portrecie numerologicznym. Często bardziej wyrazista niż sam archetyp, gdyż mówi ona o naszych pragnieniach oraz sposobie, jak siebie postrzegamy i jak chcemy, aby inni nas definiowali. Ta wibracja razem z archetypem tworzy bardzo praktyczną informację na temat naszego charakteru. Tworzy się wówczas ważny zbiór energetyczny. Przykładowo osoba o wibracji archetypu 7 i osobowości 8 jest bardzo uduchowiona, dużo analizująca, wrażliwa, ale z drugiej strony chcąca mieć kontrolę, władzę i przede wszystkim bardzo wyczulona na niesprawiedliwe traktowanie. Pomimo odwagi ósemki w sytuacji utraty panowania nad swoim życiem, może chcieć się odciąć od otoczenia i zamknąć w sobie. To obraz Marilyn Monroe. Ostatnia wibracją jest kanwa zawodowa. Oblicza się ją, dodając archetyp do sumy roku urodzenia. Ważne, w przypadku urodzenia się po 1 września należy dodać 1 do wyniku, gdyż mamy wówczas już kolejny rok numerologiczny. Przykładowo osoba o archetypie 9 urodzona w 2000 roku, wówczas energia kanwy zawodowej to 9 plus 2, czyli 2. Jeżeli ta osoba by się urodziła na przykład 10 września, wówczas jej kanwa to 3 zamiast 2. O czym mówi wibracja kanwy zawodowej? Jest to informacja na temat naszych predyspozycji zawodowych oraz charakteru wykonywanej pracy. Czy potrzebujemy niezależności, a może współpracy lub na przykład kontaktu z otoczeniem, realizacji scenicznej czy artystycznej. Wibracja kanwy zawodowej ponadto niesie nam sporo podpowiedzi dotyczących wychowywania dzieci oraz wyliczenia swojego roku jubileuszowego, który jest kluczowym okresem w naszym dziewięcioletnim cyklu numerologicznym. Podsumowując, mamy archetyp, kontakt, pasję, osobowość i kanwę zawodową. Jeżeli informacje zawarte w tym materiale Cię zainteresowały, to proszę zasubskrybuj ten kanał oraz zapraszam na moją stronę, gdzie znajdziesz dużo więcej informacji na temat numerologii i jej zastosowania w życiu.